Drugie natarcie się rozpoczęło. Rozdział sto dziesiąty. Zaczął szesnasty Batalion. Ta kanonada wieczorem szesnastego maja okazała się wbrew oczekiwaniom stron rozpoczęciem natarcia, inicjującego drugą fazę bitwy o Monte Cassino. Honor tego rozpoczęcia przypadł Kresowej. Ciężar tego rozpoczęcia spadł na szesnasty Batalion, który płacił konto tych wszystkich dni krwawiącymi patrolami, a obecnie miał ruszyć. Dowódca tego batalionu, major Stańczyk, zarządził jeszcze czternastego maja rano, zaraz po powrocie tych trzech nocnych patroli, odprawę rozpoznawczą. Termin raczej może rzadko spotykany w słownictwie wojskowym, ale bo też i odprawa była jaka nieczęsto się zdarza. Major zasiadł w płytkim schronie swego zastępcy, kapitana Bieganowskiego. Tam na odprawę mają się zebrać wszyscy oficerowie baonu, do dowódców plutonów włącznie. Ale że schron kapitana Bieganowskiego był widoczny dla Niemców, więc na tę odprawę dobiegało wąską ścieżyną po dwóch, a nie mogąc się zmieścić w schronie, zapadali za najbliższym kamyczkiem. Kiedy już wszyscy zalegli w krąg po dziurach, major wzywa po dwóch kolejno do schronu, przez szczelinę pokazuje ich kierunek natarcia, po czym każda dwójka wychodziła w teren i rozpoznawała swój odcinek. Schrony z kamieni widać na całej długości. Patrole ustaliły gniazda sześciu C K M ów niemieckich, ustaliły, że punkt obserwacyjny niemiecki funkcjonuje w pobliżu zrujnowanego domku, dawnej siedziby kapitana Zwickenfluga. Domek w poprzednim natarciu przechodził z rąk do rąk. Jednym słowem, Niemcy znów mocno obsadzili teren i trzeba będzie ich od początku wykurzać. Po południu major Stańczyk zarządza formowanie grup szturmowych. Każda kompania wydziela trzy takie grupy. Każda grupa dzieli się na grupę uderzeniową i grupę wsparcia. Grupa uderzeniowa składa się z trzech podgrupek, każda po czterech, pięciu ludzi działających samodzielnie. Te podgrupy są zaopatrzone w ląd wybuchowy, który rzuca się na teren na sześćdziesiąt metrów w przód i odpalając detonuje się położone miny.
W rury Bengalora do robienia przejść w drutach kolczastych. W ładunki ulowe do niszczenia schronów niemieckich. W nożyce do cięcia drutu kolczastego. W nakłuwacze do wykrywania min. W piaty służące do rozwalania schronów. W tomigany do wystrzeliwania ludzi. W granaty obronne, zaczepne i zapalające. W pociski smugowe do wskazywania celów. Grupom wsparcia pozostawiono wszystkie lekkie karabiny maszynowe, L K M y, garłacze, karabiny wyrzucające granaty i lekkie dwucalowe moździerze piechoty. Żołnierze pozostali w kompaniach i nieprzydzieleni do grup mają iść w drugim rzucie i wygniatać to, co pozostanie po przejściu szturmowców. Bardzo to wszystko skomplikowane, podczas kiedy stara zasada mówi, że działania nocne im trudniejszy teren, tym muszą być prostsze. Punkt pierwszy. Natarcia muszą być wykonane tylko na przedmioty bliskie, dobrze rozpoznane za dnia. No ale jak to wykonać, kiedy za widmem leżą nierozpoznane małe San Angelo i pięćset siedemdziesiąt pięć, które trzeba będzie zdobyć? Jak to zrobić, kiedy za małym San Angelo leży nierozpoznane duże San Angelo, które również trzeba będzie zdobyć, bo inaczej się nie utrzymamy? Punkt drugi. Strzelcy muszą iść rojem koło swego dowódcy. Ta piękna zasada się kończy, kiedy wyrżnie pierwszy pocisk i ludzie w ciemności rozlecą się za skałki. Punkt trzeci. Przebiegi muszą być małe. No ale cóż począć, kiedy amfiteatr jest obszerny? Punkt czwarty. Żołnierz nie może być zbytnio obciążony. A któż mu przy zagradzającym ogniu artyleryjskim doniesie amunicję? No trudno. I tym razem łatwo nie będzie. Ale czołgi już mamy wywindowane. Anglicy odeszli, Niemcy jeden baon musieli przed nami ująć. A grunt, że poznaliśmy ich taktykę i idący w przodzie nie będą się zatrzymywać przy czyszczeniu schronów, pozostawiając tę robotę idącym za nimi. szesnastego maja po południu już wiadomo, że uderzamy wkrótce. O godzinie osiemnastej major Stańczyk robi ostatnią odprawę. Dowódcy kompanii wracają do swoich szczelin z nakazem, aby wszystkim wolnym od służby żołnierzom kazali spać. Żołnierze wiedzą, co to znaczy. I kapelan batalionu, ksiądz Sławik, syn górnika, absolwent przedwojennej podchorążówki piechoty, którego wojna złapała na jakimś zjeździe młodzieży w Stanach Zjednoczonych, przechadzając się z penitentami po osłoniętym od strzałów kawałku drogi saperów, spowiada. Ksiądz kapelan ma na piersiach puszkę z komunikantami.
Kiedy w Polsce szedł do chorego, poprzedzał go chłopak z dzwonkiem i ludzie klękali. W te straszne czasy Bóg, który się urodził w stajence, zeszedł do puszki schowanej pod mundurem. Ksiądz Sławik pod mundurem chowa torebkę zawieszoną na piersi. Są w niej ponotowane nazwiska tych, którym udzielił pociechy religijnej przed bitwą. Każdy go bowiem prosi, aby powiadomił rodzinę w kraju, że umarł pojednany z Bogiem. Ksiądz więc umyślił sobie te adresy na piersi. Jeśli polegnie, to już ci znajdą i przekażą sztafetą dobrej woli, aż pod każdy próg w Polsce. Podporucznik Piotrowski nie może zasnąć, jak większość żołnierzy. Wykrwawili się w tych ciągłych patrolach i na pozycjach bardzo. Ciągły szum własnych pocisków, ciągłe wyczekiwanie, że padnie pocisk nieprzyjacielski, chłód, brak pledów, bezsenność. Podporucznik Piotrowski pyta podporucznika Chylińskiego, ile czasu jeszcze wytrzyma. Podporucznik Chyliński sądzi, że dwa dni. Ja już nie wiem, czy wytrzymam dwie godziny, mówi z rozdrażnieniem podporucznik Piotrowski. Kapitan Łempicki, dowódca czwartej kompanii, który do połowy listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku prowadził partyzantkę w Polsce, po czym swoją grupę piątkami przeprawił na Węgry, zaległ w pełnym wyekwipowaniu w szczelinie i zasnął. Tymczasem w pół godziny po odprawie, staczając się szczeblami rozkazodawstwa, spada na majora Stańczyka rozkaz korpusu, że ponieważ nieprzyjaciel może się oderwać, należy być z nim w nieprzerwanym kontakcie energicznego patrolowania. Stańczyk staje nad szczeliną Łempickiego. Już! I podczas, kiedy kompania podrywa się na nogi w ciągu tych pięciu minut, po upływie których dowódcy plutonów zameldowali gotowość, przekazuje mu zadanie. Natrzeć całą kompanią na północną, mniej rozpoznaną część widma. Wesprą cztery dyony artylerii. Wybić osady bunkrów i zostać na miejscu. W razie powodzenia wepchną się jeszcze dwie kompanie batalionu. Podporucznik Piotrowski, pański pluton rusza pierwszy. Artyleria nasza już gra i o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć, w piętnaście minut po otrzymaniu przez dowódcę baonu rozkazu od dowódcy natarcia, żołnierze pierwszego plutonu kompanii pod dowództwem Piotrowskiego ruszają. Żołnierz za żołnierzem, co sześć siedem kroków. Ruszają z ulgą, bo na razie nic nie wydaje im się tak straszne, jak tu siedzieć i czekać, aż ich pociski nieprzyjacielskie wykruszą. Zastępca kapitana Łempickiego, podporucznik Hirkowski, zostaje, by dojrzeć wyruszenia całej kompanii.
Nim doszli na podstawę wyjściową, kapitan Łempicki obliczył, że na nieduże stosunkowo przedpole padło około dwustu pocisków artylerii własnej. Chyba większość min eksplodowała. Kapitan Łempicki pamięta doświadczenia tamtego natarcia, kiedy na wąskich, otaśmowanych ścieżkach stłoczone kompanie były masakrowane. Każe poniechać rozminowywania, iść tyralierką, szeroko rozrzuconymi grupami. Tak jak było umówione. Pierwszy gwizd – przygotowanie do natarcia. Drugi – ruszać. Ruszyli szybko i zaraz na minach padło trzech. Dziewiętnastolatka Sokołowskiego wyrzuca na dwa metry w górę. Niosą rannego chłopaka w dół. Mijają majora Stańczyka, który sprawia właśnie drugą kompanię. Sokołowski wygląda na siedemnastolatka, ale buja, że ma dwadzieścia dwa lata. Ocieka krwią. No ale cóż to wszystko wobec faktu, że niosą go jako pierwszego żołnierza, że sam pan major pochyla się nad jego noszami. I chłopak usiłuje mówić najbardziej grubym, najbardziej żołdackim głosem. Panie majorze, proszę dać za mnie tym skim synom. Tamci tymczasem ruszyli z podstawy wyjściowej jednym skokiem. Na wysokość czołowego plutonu podporucznika Piotrowskiego, na lewo doszedł drugi pluton podchorążego Januszkiewicza. Oba plutony idą tak szybko, że ich nie zdążył złapać ogień niemieckiej artylerii. Że właśnie idący z tyłu, w odwodzie, pluton podporucznika Boja ma większe straty. Podporucznik Boj został ciężko ranny trzynastego maja. Plutonem więc dowodzi plutonowy Szewc. Rażony ciężko w bok i rękę leży, tuż przy minie niemieckiej. Mijający kolega zaczepia drut przeprowadzony od miny, wybuch jej odwala mu głowę. Plutony Piotrowskiego i Januszkiewicza przeskoczyły siedemdziesięciometrową przestrzeń od krzaków do bunkrów niemieckich w kilkanaście sekund. Doganiają ogień własnej artylerii. Sześciu czerwonymi rakietami proszą o wydłużenie ognia.